Dzisiaj jeszcze jest akcja na dojedzenie drobne i stwierdziłem, że dzisiaj pójdziemy nieco wcześniej spać, bo nas ten upał strasznie zmęczył, a jutro od razu rano pojedziemy sobie na rodeo. Albo do Austin i potem na rodeo. Tu masz, widzisz, takie jak ty lubisz. Meksykańskie różne przysmaki. Czy albo możemy iść do Little Caesars. Tu masz do wybierania te. Chodź, zobaczymy, co jest. Dive in. Masz tacos, burritos, quesadillas, nachos, sweets. O, grande nachos, beef.
Może sobie to weźmiemy po prostu do piwa do domu.
Takie nachos grande?
Albo sobie weźmiemy tutaj coś.
Quesadilla. No co ty masz ochotę? Co byś sobie chciała zjeść? Loaded beef nachos. A to jest, co to jest takie za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć? To jakieś tanie. Bo ceny patrzę, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za jakieś grande.
No to będzie małe, wiesz, bo to jest czterysta pięćdziesiąt kalorii.
No tak.
To to myślę, że to będzie małe.
No, to...
To próbujemy to?
Czy bierzemy większe na wynos do, ze sobą?
Ale to trzeba w takim razie grande.
Ale to nam dadzą. Tu sobie to tutaj spróbujemy. A i on ci pokazuje, co masz. Że masz normalne, albo jakieś easy, albo ekstra guacamole chcesz, albo coś. A co to schodzi, to swap.
O co chodzi?
A, możesz na beans, easy beans, extra beans. No beans możesz wywalić.
No.
I tutaj możemy też zrobić no beans. My nie chcemy.
Ale to jest beef.
A.
<laughs>
Jaki beef? To nie był beef.
Beef. Beef. B E F. Zmęczony.
Ale, ale z czym? Z fasolą?
Sezonowana wołowinka. Że możesz...
Jak się klei ten ekran? Ja pierdolę.
No właśnie brudny jest bardzo, nie?
No.
Dobra, tak jak było. Tego nie chcemy.
Czyli... Yy, no.
Regular, tak jak jest.
Pico de gallo. Nacho cheese sauce.
Nie znamy się tu w ogóle. Dobra, no i już, no.
Kurnia, przyklejony jestem. osiem dolków. Coś jeszcze? Tacos jakieś? Double Docker, Doritos, Crunchy Taco, Soft Taco Supreme. Chcesz spróbować takie? Seasoned beef. Lettuce, cheese, tomatoes i cream.
Tomatoes.
To, no, tomatoes.
<laughs> Jak jesteś zmęczony. Tomatoes.
A, już nie wiem, co mówię. Mam nadzieję, że to się nagrywa dobrze. Dobra, tyle, nie? Check out.
Tak.
Ble. Tak, Pepsi z podpisu na lewaka. Nie, dziękuję. Ale cinnamon twisty to wiem, że ty będziesz chciała. Continue. Avocado salsa pocket. Nie, skip. Czy ja mogę już order now zrobić? First name, Cassandra. Email address. Ja nie chcę, kurnia, skip. Ja pierniczę, credit card.
trzynaście koniec końców wyszło. Tutaj macie coś tu wam osiem, przychodzi do płacenia. No receipt. I jest trzynaście. I'm done. I teraz trzeba czekać, aż będzie senior, senior Marvin. O, jeszcze mamy tutaj różne rzeczy do zabrania. Cukier. Mamy jakiś sos, sos pikantny. No, jedna ważna rzecz. W tych kurnia wszystkich fast foodach jest tak zajebiście obskurnie. Wszystko się tak klei, nawet te ekrany są niemiłe, no nie? No powiedz coś.
Ohydnie jest.
Ohydnie jest, nie?
Ohydnie.
Jest ohydnie. Nie wiem, to, to, to w ogóle do naszych europejskich standardów. Te same marki, przypuszczam, jakby były w Europie, to nie mogłyby w takim standardzie funkcjonować, bo by tam nikt nie przyszedł do tego syfu. No kurwa, podłoga się klei, ekran się klei, wszystko się klei. No tutaj nie trzeba dużych inwestycji, wystarczy wziąć gościa ze szmatą i to, żeby to ogarnął. Ewentualnie, nie wiem, coś powymieniać.
Taki standard pana Miyagi trochę. Tego z Orkana.
No starego pana Miyagi, bo w nowym panu, u panu Miyagi już jest lepiej.
Tak, tak, tak. Starego pana Miyagi.
No do wszystkiego się dotykacie i wszystko się kurwa klei. No po prostu ja pierdykam. Bierzecie nawet te sosy, które tu są i one się kleją do rąk. Ja nie wiem co tam, mam nadzieję, że na kuchni jakieś są inne standardy, chociaż trudno mi powiedzieć. Eksperyment z Taco Bell robimy. Czemu nie? Tutaj już były też takie gotowe, jakieś są maxi pizze, różne inne dziwne rzeczy. Ale wzięliśmy takie nachosy, bo jesteśmy fanami nachosków. Zobaczymy, jak to zrobią. Jest jeszcze za, za, zakątek toaletowy. Czekamy. Mieliśmy inside jeść, ale po prostu się wszystko klei, także stwierdziliśmy, że sobie to zjemy po prostu w hotelu. Takie cynamonowe prażynki. Cynamonowe dobre. Mam nadzieję, że bezpiecznie z tym dojedziemy. No ja to położę tutaj na dole, wiesz? Chociaż nie wiem, czy nie powinniśmy to tego tutaj spróbować, żeby to się nie rozciapciało, jak dojedziemy. Zagram na świeżo, jak to wygląda. Są nachoski twarde z serem. Mmm, dobre. Mmm. Do podłogi się kleimy, ale tak to smaczne. I plus mamy jeszcze takie coś. Miękkie, miękki ten.
Marvin.
Miękki Marvin. Marvin! Marcin nie, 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 nie. To to sobie zjedz, bo to się rozpadnie.
Dobra, jedź już.
In two kilometers, take exit eleven on the right toward Ingrin Road.
Powiem tak, miejsce obskurne bardzo. Mm, no, przyjechaliśmy do hotelu, mieliśmy pięć minut do hotelu, żeby, żeby podjechać i tego nie żreć tam, bo się do wszystkiego tam człowiek przykleja. Naprawdę nie fajnie, tak więc mówiłem, przyjedziemy sobie, wrzucimy na czoski, a ja w międzyczasie jeszcze się zajmę może zmontowaniem vloga. Niestety <laughs> montuję to na laptopie, proszę Państwa. To jest mój obraz roboczy, który tu widzicie. Odzwyczaiłem się od takiego małego ekraniku, żeby pracować. Także jakbyście montowali wideo kiedyś, nawet na takim laptopie, bo on się nadaje, z M jeden MacBook Air daje radę, jeśli chodzi o montaż, szybko to wszystko działa doskonale, bez żadnych spowolnień, widzicie, to renderuje się momentalnie, ale, ale podłączajcie sobie taki do zewnętrznego monitora. Ja się przyzwyczaiłem w domu, że mam czterdzieści,
Otwieram patajka.
otwieraj, czterdzieści, tam nie wiem, trzy czy pięć cali i w cztery K, i jak otwieram to w tym małym okienku, to ja nie wiem, czy mam to robić w okularach, czy bez okularów, czy za daleko, czy za blisko. No męczarnia, ale żeby nie marnować czasu tutaj na wyjeździe, no to montuję wam te filmy i wrzucam, tak więc też proszę o wyrozumiałość, bo tutaj ten warsztat mój jest taki trochę, no nazwijmy go ograniczony, no mogę sobie tę kontrolkę wyłączyć. Trochę jest to większe, ale mimo wszystko to jest, wiecie, ekran od iPhone'a jest większy niż to miejsce.
Proszę, Szafciu, pracuj sobie. <laughs> Pracuj sobie jak zawsze.
Proszę, na czosy, piwko. A kto pije z tego te tektury? Ja czy ty?
Ja.
A ja z, pi- ja z puszki.
Nie, ty też chcesz.
A mamy dwie tektury, czy pijemy z jednej na spółę? Fantastycznie. Także ja sobie montuję, odpoczywam, zaraz zbadam jeszcze temat tego rodeo, bo to mnie zainteresowało. San Antonio nie za specjalnie. Austin po rozmowie z widzem przez telefon mówi, że nie spodziewajcie się, że będzie lepiej niż w San Antonio. Tak więc chyba będziemy preferowali w dalszej części naszej wycieczki jakieś mniejsze e, te miejscowości, żeby, żeby mieć swoje przygody. Ja, a to sma- smaczne, nie?
Mhm.
To bym kupował.
Mhm. To fajne.
Bardzo jest dobre. To jest naprawdę... Bo my lubimy, tak sobie w domu robimy mniej więcej. E, wieczorową porą. Ostatnio jesteśmy uzależnieni od nachosów, tylko nie mamy tego cheddara, co pokazywałem wam w sklepie dzisiaj. Mm. Mm. A, wydawało się, że ta lodówka nie chłodzi, a jednak chłodzi. To fajne, to fajne. Tylko nie, nie, nie można jeść w tym kurnia. I to nie było drogie, nie pamiętam ile, trzynaście dolarów zapłaciłem za to. Um, także to jest tanie, tanie rozwiązanie, tylko no, okoliczności spożywania tego. Nie rozumiem, czy tutaj ludzie są niewidomi, ci menadżerowie tych firm. No wystarczyłoby tam naprawdę kurna przetrzeć, to dbać o trochę o czystość, trochę rzeczy starych wywalić, wsadzić nowe i byłoby przyjemniej. Pewnie by ludzie chętnie korzystali, ale, ale krzesło jeszcze?
Przydałoby nam się jedno krzesło. No jeszcze jedno.
To zaraz załatwię.
Nie załatwimy.
Nie załatwimy?
No i nie wiem, co miałem powiedzieć. Poniekąd rozumiem, czemu u nas Taco Bell nie za bardzo się przyjęło, nie? Marvin. Eee, no myślę, że u nas po prostu nikt tego nie traktuje jako obiadu. Takie nachosy. No bardziej traktujecie jako prze-, przekąskę przy telewizorze i pewnie niewiele osób chodziło na to. To naprawdę jest fajne, ale ja też pomimo tego, że jemy często takie wynalazki, to te-, nie traktuję te-, tego jako obiadu. Jak miał lecieć do, do sklepu czy do fast foodowni, jeść to na obiad, to nie. Do browaru tak. E,
Ale oni tego nie traktują jako obiad, tylko też jako przekąskę.
nie wiem, no widziałeś, że te wszystkie takosy, tutaj to jednak jest dużo tych Meksykanów, oni to jedzą tak obiadowo, no zamawiają tych takosów piętnaście i...
Ale takoski to takoski, a to to jest...
Tak, ale te takoski, ten takosek, który tu był, też był całkiem spoko. Jeszcze pewnie jakbyśmy tych sosów użyli, które były w zestawie, można by było to doprawić. Tak więc to jest warte spróbowania e, i zbadania, czy byście to traktowali w Polsce Taco Bell jako, jako coś, co byście nabywali.
A czy to było w Polsce?
Było, było, ale się zbyło.
Było, tak? W Warszawie?
W Warszawie nie wiem, czy jeszcze gdzieś było. Wiem, że było w Grubej Kaśce na pewno, jak się otworzyła Pizza Hut, K F C i to otworzyło się też Taco Bell, ale nie siadło. No i do, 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 dociekam czemu to u nas to nie jest traktowane jednak jako danie obiadowe. No, możecie się podzielić w komentarzu, czy wybieralibyście coś takiego jako, bo tam w zasadzie tylko były nachosy i tacosy plus burrito. Jakby tu jeszcze kebab wrzucili, to może. Żeby nie było płaczu, że znowu wam pokazuję jedzenie, jak mówię o jedzeniu. Przez pół godziny. No nie będę wam pokazywał swojej usmarowanej serem twarzy, bo potem będą chodziły memy z szafą, jak jedzą świnki. Dobra świnka. <laughs> Jak to było? Świ-, hop? Świnka hop? Wiecie, co jest fajne w tym? Że u nas jak takie coś robią, to posy-, pole, po-, posypują to tylko górą, a tu widzę, że jest polane piętrowo. Zjedliśmy jedno piętro tutaj, na tym piętrze pod spodem tych nachosów również, również to było posypane, tak więc jest tak zrobione na bogato. Bardzo fajne, bardzo smaczne. Początek był słaby z tym ekranem klejącym i z tym lokalem, ale koniec jest fantastyczny. Super przekąska, żeby sobie wziąć do hotelu. Ach, patrzę nad tym rodeo, ale nie wiem, kurnia, czy na takie rodeo z koniami, czy z bykami, czy z czym to w ogóle. Nie wiem, czym to jeść. Sytuacja jest słaba, bo żeśmy spili browary dwa i nam się zachciało jeszcze, żebyśmy jeszcze wypili z jeden, ale tu oczywiście już teraz samochodem nie pojadę, chociaż mógłbym zgodnie z prawem, ale nie jadę. Tak więc ogarnąłem <laughs> tego. Słuchajcie, Ubera, bo tu się w Uberze zamawia, kurnia, rzeczy. Przybliżone zakupy. Dobra, gdzieś, gdzie jest ta moja dostawa, bo mi się tu gdzieś wyświetla, że, że idzie. I to też dobry deal. Zakupy w toku, za siedem minut będą. Jeszcze wskoczyło mi jakiś kupon. Tutaj mają crazy z tymi kuponami. Wskoczył mi kupon, słuchajcie, na te zakupy.
W, w Uberze. Browarów wziąłem skrzynkę za tam, nie wiem, dwadzieścia dolarów plus dostawa. Z kupon dostałem na piętnaście, czyli zapłaciłem za skrzynkę browaru pięć dolarów i jeszcze tam cztery dolary na piwku, nie? Czyli dziewięć dolarów. Taka sytuacja. dziewięć zero siedem. Podoba mi się. Z tymi kuponami to tu można ogarniać kuwetę i to całkiem nieźle. Idziemy przed hotel po ten browar. Candice do nas jedzie. Słuchajcie. Mam nadzieję, że szybko dojedzie. Bo tutaj jej pokazuje źle troszeczkę wjazd do hotelu. Hello, Candice.
It had me turn trying to turn in this exit and it's closed.
Yes, I know it's closed. I see on the map. How do you drive?
Yeah. Okay.
Uh, you need my I D?
Yes.
Ah,
Is this uh just I D?
this is a driving license.
National I D?
That's all.
Okay, y'all have a good day. Yeah.
Thank you very much. Have a good day.
Bye bye.
Sorry for inconvenience.
It's okay.
Przytrzyma mi to piwo. Patrz, jakie procedury, kurnia, paszporty, dowody. Wszystkie rzeczy, kurnia, trzeba wprowadzić do systemu. Ja cię nie chcę martwić, żeby sobie kupić puszkę browaru. A, no, a, a tam.
Puszkę. Puszkę.
I z lodóweczki, zimne. Szafa to jest ogarniaczem, co?
Ale widzisz, że w Ameryce też nie wszystko leży na ziemi, że ludzie ciężko pracują w tym upale.
Nie, no kurnia.
Dowozi jakiemuś Polakowi <laughs> piwka do hotelu.
No ale to przecież ja płacę za to dolarkami, no, no i musi jej się to z- zgadzać.
Nie no, ja wiem, ale...
No gospodarkę amerykańską właśnie poruszamy. Wydajemy nasze ciężko zarobione europejskie pieniądze w amerykańskich Stanach Zjednoczonych, żeby im się lepiej żyło.
W Stanach.
No są tutaj ludzie, którym się żyje gorzej. Ja muszę niestety się wykąpać, bo sytuacja jest taka, że czuję zapach trałowca do połowu na makreli i muszę to wyeliminować, zanim będziemy mogli spokojnie dzielić się tymi darami bożymi.